Stadion Śląski, tak teraz Stadion Narodowy i znów akcja Polaków. Błaszczykowski do końcowej linii, dośrodkowanie. Gol! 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 Polska prowadzi z Grecją 1-0.
Ach, teraz niewiele brakowało, jest okazja Perkins! Aj, dlaczego? Lisa w pole karne groźnie. Ach, teraz błąd, będzie bramka. Tak jest. Jeden, jedyny błąd. I teraz błąd Szczęsnego i rzut karny. Wszystko się odwraca. Karagounis, a za Tytoniem ściana naszych pragnień. Karagounis broni!
Jest!
Broni!
Brawo, brawo, brawo!
Broni Przemek Tytoń! No to może być moment zwrotny dla biało-czerwonych.
To jest... Polska, Rosja. Niezwykle istotny, ważny mecz, ale i tak wiadomo, że w sobotę we Wrocławiu Polacy będą grali mecz o wszystko. Mecz z reprezentacją Czech. Akcja Polaków, jest Murawski do Lewandowskiego, jest ładnie Polański i gol! Gol! Nie ma jedynego gola!
27 minuta. Arszawin. Rosjanie i gol.
Za głęboko weszliśmy w pole karne, za głęboko.
Dzagojew. Trzeci gol w turnieju.
Nikt tutaj nie myśli o tym, by rozgrywać powoli piłkę. Szybko, linia pola karnego, będzie strzał. Gol! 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 Kuba Błaszczykowski, jest remis 1-1.
Dziś oczy wszystkich Polaków zwrócone na Wrocław, na Stadion Miejski we Wrocławiu. 90 minut, które trzeba wykorzystać i wygrać. Obojętnie jak, ważne, żeby wygrać.
Rejak obok słupka. Obraniak, pole karne, Kuba Błaszczykowski, ostry kąt, Kuba Błaszczykowski wychodzi Czech. Będzie okazja, Robert, a jak niewiele zabrakło. Benisz, ależ bomba! I teraz Czech pokazuje, na co go stać. We Wrocławiu 0-0, w Warszawie 1-0 po bramce Karagunisa. Grecy prowadzą z Rosją. Na 45 minut, które przed nami, Czechami, Rosjanami i Grekami, w tej chwili w ćwierćfinale są Rosjanie i Grecy. Groźnie, ach, na szczęście Przemek Tytoń. Pędzi tutaj Iraczek. Do niego zagranie, uwaga, Polacy, Tytoń, aj gol, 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 Iraczek. Polacy, wierzmy, że może jeszcze jakimś cudem, choć ta wiara jest już żadna. Kończy spotkanie Craig Thompson.